Hej, dzisiaj będziemy robić jedno z moich ulubionych fit ciast. Będzie to ciasto z brzoskwiniami i do jego wykonania będziemy potrzebować mąki pełnoziarnistej, serka wiejskiego wysokobiałkowego, żeby podbić sobie trochę białko, jajka, odrobiny gałki muszkatołowej, a jeżeli nie macie, może być na przykład cynamon albo imbir, płatki migdałowe bądź migdały w całości, albo jakieś inne ulubione orzechy, brzoskwinie o tej porze roku ja mam ze słoika z przetworów od babci. I jabłka, to akurat te są z moich przetworów, takie przesmażone na mus, ale jeżeli nie macie, możecie sobie użyć świeżych jabłek pokrojonych w plasterki. I zaczynamy. Zacznę sobie od zmiksowania serka wiejskiego w malakserze, żeby nie było tych charakterystycznych dla serka grudek. Dobra, mamy to. Zobaczcie, jaka fajna, gładka masa wyszła. Teraz przełożę sobie ten zmiksowany serek do większej miski. Dodam do tego mąkę, jajko i gałkę muszkatołową i wymieszam na jednolitą masę i to będzie nasze ciasto. A może się okazać, że trzeba będzie dodać odrobinę wody albo mleka, jeżeli będzie za gęste, ale to zobaczymy w trakcie. A już widzę, że trzeba dodać ciut mleka, bo ciasto wyszło za gęste.
Ok, teraz ma idealną konsystencję, wygląda tak, czyli jest dosyć gęste. Teraz sobie wyjmę foremkę i będę wykładać połową tej masy dno. Potem będę nakładać jabłka i brzoskwinie, i znowu na górę wyłożę ciasto i migdały. Nastawcie sobie już piekarnik na 175 stopni, żeby się nagrzał. Ja mam tutaj taką brytfankę, ona jest co prawda trochę za duża, <clears throat> także ciasto nie zajmie całości, ale najpierw wysmaruję ją sobie jakimś tłuszczem. W moim przypadku będzie to olej kokosowy. Możecie sobie też wyłożyć papierem do pieczenia, jeżeli wolicie. I wykładamy połową ciasta. Teraz pokroję sobie brzoskwinie. Najpierw wyłożę to jabłko w musie, potem plasterki brzoskwiń i migdały i kolejną warstwę ciasta. Jak widzicie, nie wykładam tej górnej warstwy ciasta na całość, tylko staram się zrobić taką nieporadną kratkę.
Tak wygląda całość. Jeszcze posypuję to od góry gałką muszkatołową, odrobiną. I taki placek ląduje do piekarnika na 175 stopni około 35-40 minut. Ciasto piekło się 35 minut. I myślę, że to jest idealny czas. Jak wystygnie, to pokroję go na kawałki i pokażę Wam, jak wygląda w środku. Wyjęłam ciasto z formy i prezentuje się tak. Najczęściej to ciasto zdarza mi się zjadać jako deser, czyli po prostu kroję sobie w mniejsze kawałki i zjadam do kawy, ale czasami też na przykład połowę zjadam na śniadanie, albo jakiś większy kawałek zabieram ze sobą do pracy. Dzisiaj pokroję to na mniejsze takie porcje do kawy właśnie. Ciasto jest chrupiące, możecie sobie zobaczyć, jak wygląda w środku.